Frywolitka czółenkowa, krok pierwszy, czyli nawijanie nitki na czółenko. I teraz tak, mamy tutaj nitkę od końcóweczka, wkładamy, tu jest taka dziurka, wkładamy tutaj tą dziureczkę, przekładamy, po prostu zawiązujemy. Ale ten węzełek taki robimy taki ruchomy. Pokazuję Wam już, jak to będzie wyglądać. Może troszeczkę zbliżenie zrobię, żeby to było widoczne. Zobaczcie. Przełożyłam sobie. Tak. I popatrzcie, jak to wygląda. Tu już przełożyłam. I teraz jak ja zawiązuję. Tu już sobie, powiedzmy, przesuwam tą nitkę dalej, żeby mi było wygodnie. Przekładam ją tak. Kładę na wierzchu tej nitki od kłębka, tak jakby. I teraz tą nitkę przekładam przez obie, tak jakbym tu złapała sobie, żeby to mi się dobrze... I teraz przez obie te nitki tu i teraz dopiero tą niteczkę wkładam tutaj. Czyli zawiązuję końcówkę nitki na tej drugiej części nitki. Czyli zobaczcie, tak tutaj mocno na niej mogę zawiązać jak tylko mocniej potrafię, tylko tyle, żeby nie urwać tej nitki. I spójrzcie, to się ściąga. To jest taki ruchomy węzełek. I teraz jest to, co jest ważne. Widzicie, tak to wygląda. Możemy to zrobić tak, a to jest nieprawidłowo. Pamiętajcie, żeby dzióbek czółenka był zawsze do góry. I wtedy lecimy od dołu do góry. I w tym momencie tak to wygląda. Błędem będzie, jeżeli zaczniemy to. Teraz możemy sobie już nawijać tak, jak tylko sobie, jak nam wygodniej i w ten sposób. Ważny był ten zaczęcie tego kierunku, żebyście wiedzieli, że to ma być tak. Po zawiązaniu nitki tak sobie ułożyć Czółenko i od dołu. Tutaj nam się, jak mam zawiązane, od dołu do góry. Ja nawijam na czółenko tyle nitki do tego momentu, kiedy już nie słyszę tego kliku. Ja tutaj mam tylko trochę nitki, bo będę za chwilę Wam nagrywać filmik z dalszymi krokami. Ale ten krok też jest ważny, także zwróćcie na to uwagę. O, jeżeli już nie słyszycie tego kliku, to znaczy, że już jest za dużo. Dlaczego? Dlatego, że zaraz Wam pokażę. Tutaj to ma nam wisieć. Tutaj ma się nam nie rozwiązywać. Także tak to wygląda. Tak. I wtedy od dołu. A jeżeli tak, to wtedy od góry, ale nie mylmy, tylko zawsze tak i od dołu. Jest to różnica. Ktoś powie, że nie, ale jest. Tyle w pierwszym kroku.